Być dobrym człowiekiem to uczciwość oraz życzliwość wobec innych, a także podejmowanie moralnych decyzji.
Bycie dobrym człowiekiem oznacza szacunek, empatię i gotowość do pomocy.
Dobry człowiek to altruista, który bezinteresownie pomaga innym.
Być dobrym człowiekiem to jest pomaganie ludziom i mieć kulturę do ludzi.
Dobry człowiek sprawia innym ludziom uśmiech na twarzy.
Być dobrym człowiekiem to znaczy być sprawiedliwym, dobrym i nie wadzić nikomu.
Bycie dobrym człowiekiem to posiadanie własnych zasad i granic.
Być dobrym człowiekiem znaczy być wrażliwym na potrzeby innych i uwzględniać je w swoim codziennym działaniu.
Być dobrym człowiekiem to wykorzystywać to, co się ma dla dobra innych.
Być dobrym człowiekiem to mieć szacunek do innych ludzi i do siebie.
Każdy z nas może być influencerem dobra.